Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, przed wami kolejny odcinek ze Skyrima. No i oczywiście rozpoczynamy sobie misję o nazwie Na Zimno. Tutaj na początek musimy się udać do tej karczmy. No i wypytać o ludzi z Hlalu, którzy prawdopodobnie przybywają tutaj w Kruczej Skale. Tak swoją drogą, jeśli chodzi o znowu nawiązania do Morrowind, o których sporo mówiłem w poprzednim odcinku, to tutaj właśnie ta karczma jest też takim nawiązaniem, wygląda praktycznie identycznie jak pewna karczma właśnie w Morrowind.
Witaj w lokalu Rzygający Parzydłak, gdzie podawana jest najsmaczniejsza sudżama na świecie.
Zresztą też nie pamiętam w jakim mieście, chyba w Wichrowym Tronie też jest taka karczma, która właśnie nawiązuje do Morrowind. Dobra, Adril Arano mówił, że możesz mi pomóc.
No proszę, czyżby Adril zatrudnił szpiega?
No to niezły, że mnie szpieg, że on od razu wie.
Natura świadkiem, że on potrzebuje wszelkiej pomocy. Od lat ugania się za ulenami. Nie, po prostu zabiera się do tego od złej strony. Tak, mam. Jeżeli chcesz złapać te śliskie zębacze, pozwól im się do siebie zbliżyć. W pobliżu świątyni znajduje się grobowiec ulenów. Ktoś zostawia tam na ołtarzu popielne bulwy. Jeśli poczekasz wewnątrz na tę osobę, na pewno zdobędziesz odpowiedzi na swoje pytania.
No, <laughs> nie powiem, że niezły trop. Dlaczego nie powiedziałeś o tym Adrilowi?
Skąd wiesz, że tego nie zrobiłem? Gdy tylko Adril i gwardia Redoran się ruszali, Ulenowie by...
No dobra.
Podziękujesz, jak się uda. Do tej pory radzę czekać w grobo. Gdy Dunmer umiera, jego ciało... Jako że popielne bulwy pochodzą z tej samej gleby, symbolizują odrodzenie i odnowienie.
No dobra, spoko.
Przypominają o cyklu.
O, możemy sobie również pogadać o tej nazwie gospody.
Kopalnia jest otwarta, ludzie przychodzą się na... Za tą nazwą kryje się wesoła historia. Kilka lat temu w dokach wpadł na mnie zataczający się Dunmer z butelką sudżamy w ręku. To był jeden ze stałych bywalców, który lubił wypić, więc nic nowego.
To chyba nic niezwykłego.
Ten Dunmer był jednak nagi, jak go natura stworzyła, i strasznie fałszował, próbując śpiewać na całe gardło. Obserwuję to przedstawienie i widzę parzydłaka przelatującego nad przedmurzem i zmierzającego wprost na niego. Facet patrzy na parzydłaka i drze się, łyknij se, a potem rzuca butelkę, która trafia prosto w cel.
Co on robił parzydłak?
Butelka rozbiła się na parzydłaku, który zapewne połknął zawartość, bo się dziwnie przekrzywił. W końcu przestał się ruszać i zadygotał. Chwilę później z gęby zaczął mu tryskać najohydniejszy płyn, jaki kiedykolwiek było ci dane powąchać. Widziałem w karierze wielu pijaków i powiem ci, że ten parzydłak się zachlał. Prawdziwa historia. Najprawdziwsza.
Ta. Nie no, dość ciekawa historia.
Wróć, jeśli poczujesz pragnienie.
Tak się rozejrzę tutaj.
Zawsze będę coś dla ciebie.
Tu są pewnie te pokoje do wynajęcia. No, dokładnie. Wiecie, tak z ciekawości. O, Serana znowu założyła maskę. W poprzednim odcinku się troszeczkę jej wystraszyłem i przez moment nie miała tej maski, tak jakby to zrozumiała.
Krucza skała chyliła się ku zagładzie.
Ale tutaj widzę, że znowu ją założyła.
O, co się stało?
Śmierć nie przynosi.
No dobra, czyli idziemy tutaj teraz do tego grobowca, kurhanu, czy jak to się tam właściwie nazywało.
Spróbuj przejść się mocą.
Grobowiec dokładnie. No dobra, no i tutaj ktoś miał te popielne bulwy ustawiać. I czy on tu przyjdzie, czy nie? Zaczaj się w grobowcu Ulenów. Zaczaj się, to nie wiem, czy ja mam się gdzieś ukryć tutaj. Mogę sobie... O, włączyła się ta zbroja nasza, no nie? O co tu chodzi? Kurde, nie wiem. Świątynny grobowiec przodków. No tam nie wejdziemy, bo wymaga klucza. Tutaj no też nic w sumie ciekawego nie ma. Nie wiem, czy poczekać tutaj. No ta zbroja się odpala jakby. A z tego, co mi pisaliście i w ogóle z tego, co tutaj zauważyłem, no to ta zbroja włącza się, gdy jakiś przeciwnik jest w pobliżu. O, jest ktoś. Nie wiem, czy mam iść do niego teraz, czy co? Dobra, zapiszmy sobie grę może.
O, przepraszam. Nie wiedziałam, że tu ktoś jest.
Co ty robisz?
Robię to samo, co ty. Zostawiam dar dla zmarłych. Wybacz moje zaskoczenie, ale nie spodziewałam się tego po kimś, kto nie jest Dunmerem.
No ciekawe skąd wie, skoro mamy maskę na sobie.
Jako że na wyspie nie ma już ulenów, to na mnie spada obowiązek zostawiania tradycyjnego podarunku.
No nie wiem, no spróbujmy.
Co masz na myśli? Przecież już mówiłam. Chcę uczcić pamięć o zmarłym Dunmerze. Przepraszam. Chcę trochę pomedytować.
Dobra, to nie wiem, chyba nam nie pykło, no nie? No ale dobra, no pojawiło nam się, żeby wrócić znowu do niego, no to wróćmy i zobaczmy, co on nam ma do powiedzenia.
Mam nadzieję, że Geldis do czegoś się przydał. Jakieś postępy?
No dobra, no podejrzewam, że Tulisu Severin jest zdrajczynią.
Tilisu? Na pewno?
Była w grobowcu Ulenów.
Wierzyć mi się nie chce, że plan Geldisa zadziałał. Wcześniej nikt się nie pojawiał.
Nie wyciśniesz krwi z kamienia, Mogrulu.
Jeżeli Tilisu macza palce w spisku na życie rajcy Morwajna, to bez żelaznych dowodów nic nie zrobię.
Na razie ledwo wiążemy koniec z końcem.
Nie zamierzam robić rewizji, póki nie będę miał dowodów w ręku.
Zobaczę, co da się zrobić.
Jeżeli się mylisz, to będziemy obszczekiwać niewłaściwą osobę, podczas gdy prawdziwi spiskowcy znikną jak sen złoty. Nie mogę na to pozwolić.
Co jeśli spróbują mnie powstrzymać?
Jeżeli zdobędziesz jakieś dowody i w związku z tym twoje życie znajdzie się w niebezpieczeństwie, to liczę na to, że zrobisz wszystko, aby rzeczone dowody zachować.
Aha, spoko.
Mam tu klucz, który powinien otworzyć drzwi do ich posiadłości.
No dobra, dzięki.
Powodzenia. Uważaj na siebie. Jeżeli Severinowie są zdrajcami, na pewno będą dobrze uzbrojeni.
Dobra, no idziemy. Posiadłość Severinów, no okej. Sprawdźmy, czy będziemy od razu walczyć tutaj, czy
Co tam jest? Nie pozwolę ci zmarnować lat.
Spoko. Ciężki pancerz 83, super.
Jeszcze.
O, czyli chyba to oni. Kurde, no chciałbym teraz znaleźć jakąś tą książkę, która podnosi umiejętności, żeby dostać te dwa punkciki. I co, jest tu jeszcze kto? Obstawiam, że jeszcze będą. No kurde, dwie osoby tylko. No nie wiem, czy to zabieram w ogóle, nie lubię potem mieć takich kradzionych przedmiotów.
Chyba że będzie coś ciekawego naprawdę. Aha, zdobądź dowody, dobra. A nigdzie nam strzałka nie pokazuje, więc będziemy musieli tutaj troszeczkę przeszukać. Chociaż obstawiam, że przede wszystkim najpierw to trzeba przeszukać te zwłoki, no bo jednak Skyrim jest dość prosty. Dobra, mamy tutaj klucze jakieś, spoko, możemy sobie wziąć. No właściwie tutaj ten, to też. No nie, jednak nie. Jednak musimy tutaj czegoś poszukać, dobra. No to schodzimy sobie na dół i szukamy, no. Chociaż tutaj jeszcze są jedne drzwi, sprawdźmy. Kurde, fajnie tutaj. No to trzeba poszperać tutaj troszkę na pewno, żeby znaleźć jakiś dowód. Nie wiem za bardzo, co by to miało być, co by miało potwierdzić jej zdradę, no ale... Dobra, ja te miksturki ukradnę, jednak może być coś kradzionego. Skoro to są miksturki, to niech będzie jeszcze, wiecie. Miksturki do zdrowia to kurde, u mnie to jest rzadkość. Więc jak jest, to trzeba korzystać. Kolejne. Co to tutaj może być jako dowód? Dobra, no mamy jeszcze ten pokój i ten jeszcze. Więc trzeba tutaj oczywiście poszperać troszeczkę. Nie wiem, czy to będzie w postaci jakiegoś dziennika, czy w czym. No na razie to ja tu nic podejrzanego nie widzę, szczerze mówiąc. Nie wiem za bardzo, za czym ja mam się rozglądać. No ale dobra, jeszcze jest ten pokój, w którym nic nie ma. No nie, no w tym miejscu gdzieś musimy jakieś dowody znaleźć. Tylko że... Co to ma być? No chyba nie ominąłem tutaj u nich nic.
Nie, no nie. W jakichś urnach, no w urnach to wątpię. No kurde, ciekawe, no aż dziwne, że tutaj tak to jakoś sprytnie ukryte jest, no albo ja po prostu nie mogę tego znaleźć i tyle, no. Co by to niby miało być jako ten dowód? Topornik. Nie ma tutaj żadnych notatek, jakichś, nie wiem, listów, coś w tym stylu. To by może mogło posłużyć jako dowód, ale tutaj no kurde nic nie ma takiego. Może nie wiem, może tutaj jest jakieś przejście tajemne, coś w tym stylu, bo tu czasami też się zdarzają takie rzeczy, że wiecie, gdzieś nam się ściana otworzy, coś w tym stylu. No obstałem, że wiecie, że w jakiejś tam przypadkowej beczce no to nic nie będzie, chyba by czegoś takiego nie zrobili, no nie? No jeszcze zobaczmy tą górną, bo jednak one tutaj gdzieś były. No ale tu w sumie nic nie widać. Wiesz co, nie mam pojęcia kompletnie. Nie wiem, wyjdźmy stąd może na chwilę. No kurde, to jest aż dziwne. W ogóle dziwne jest to, że w Skyrim nie ma, wiecie, znacznika pokazującego, gdzie trzeba dokładnie iść i co dokładnie wziąć, bo to jednak tak zazwyczaj wygląda. No nie, no to nas kieruje tutaj ciągle. No czyli to musi być gdzieś tu, no co tu dużo mówić. No tylko, że tutaj ten znacznik znika. I musimy sobie sami poradzić. No przy nich nie ma nic, nic przecież z nich nie zebrałem. Jedynie co tu wziąłem jeszcze klucz, kurde, tam był klucz do skarbca Severinów, tak mi się przynajmniej wydaje. Mamy dwa razy do posiadłości. Do sejfu, no nie do skarbca, tylko do sejfu, no to właśnie ten sejf. Znaczy no w tym sejfie to będzie w sumie. Na to wychodzi, tylko że gdzie ten sejf jest?
No, bo skoro wzięliśmy klucz do sejfu, no to te całe dowody będą gdzieś w sejfie. Czyli teraz trzeba sejfu szukać. Gdzie tu jakiś sejf może być, no? No jednak wydaje mi się, że po wszystkich tutaj pokojach patrzyłem, czy gdzieś nie ma czegoś takiego. No tutaj jest, dobra. Sprawa Ulenów, obstawiam, że to będzie to dokładnie. Możemy sobie to wziąć i można by też spojrzeć na to, no nie? Żebyśmy sami też wiedzieli, o co chodzi. Sprawa Ulenów. Drogi rajco Saldinie, pełna gotowość jest już tylko kwestią dni. Nasze oddziały ukryte w popielnej cytadeli ćwiczą dzień i noc, przygotowując się do ataku. Kapitan Welet jest zbyt zajęty atakami popielców, żeby nam przeszkodzić, więc najwyższa pora zemścić się na Alieril Morwajnie za zabicie mego przodka. Chętnie osobiście poderżnę mu gardło. Do następnego listu dołączę głowę tego bydlaka. Zadbaj o to, aby cały ród Hlalu mógł ją podziwiać, bracie. Wendil Ulen. No dobra, czyli mamy dowody. Okej. Nie wiem, jak ja przeoczyłem ten sejf, szczerze mówiąc. Kurde, jakoś mi tak nie wpadł w oko. No to idziemy oddać te dowody. Spoko. Gdzie ty teraz jesteś? Tutaj będziesz, czy... Nie no, chyba jakiś inny budynek.
Cierpienie? Powiem ci, czy wiesz.
Tutaj, okej. Posiadłość Morwajnów, okej.
Mam nadzieję, że nie chcesz sprawiać kłopotów. Co mogę dla ciebie?
Udało ci się znaleźć, a więc mamy gagatków.
Mam dowody.
Teraz trzeba ich tylko wyłapać i postawić przed obliczem sprawiedliwości.
Ciekawe, czy my będziemy <laughs> jeszcze ich tutaj. Myślę, że nie poddadzą się dobrowolnie.
Dobrze. Dwóch najlepszych żołnierzy gwardii Redoran złoży im wizytę.
Tak myślałem, no.
Chciałbym, żeby i ciebie tam nie zabrakło.
No, czy nie udało mi się zdziałać wystarczająco wiele?
Jeżeli choć jeden z tych hlalowych suitów ocali skórę, dowiedzą się, że to teraz to my musimy przejść do...
Dobra.
Liczę na ciebie. Nie możemy pozwolić, żeby ci zdrajcy uciekli.
Dobra, no myślę, że sobie dokończymy tą misję jeszcze. Obstawiam, że to nie będzie trwało jakoś długo.
Krucza skała przed lat
Chyba że...
Dobra, no to myślę, że to już sobie dokończymy w kolejnym... Chociaż, dobra. Teleportuję się najpierw tutaj. Bo to będziemy się spotykać najpierw z tymi strażnikami, zobaczymy, czy to gdzieś będziemy musieli... Chociaż nie, no obstawiam, że to będzie jakoś dłużej trwało. Z racji tego, że no jednak chyba ich tam ten ród będziemy wybijać, no nie? Więc jednak trochę to może zająć.
Kto tam jest? No i nie wydawało mi się, że coś słyszę.
Co to jest?
To się nazywa praca zespołowa.
Morag Tong, to też w Morrowind było, no. Wszystko w sumie tam było. Dobra, nie no, jak już tutaj jesteśmy, no to w sumie taką zbroję, cały taki zestaw bym sobie...
Wejdźmy do środka. Czy do jaskini?
Kurwa.
Wszystko jedno, po prostu wejdźmy.
Serana, musisz mi pomóc.
Tak? Mam nadzieję, że nie są to same śmieci, których nie chcesz nosić.
W sumie no to wychodzi, że to są takie same śmieci, ale myślę, że to poniesiesz. Kurde, serio to założyłaś? Naprawdę? W ogóle spotkaj się z gwardzistami Redoran i gdzie oni są? A, no to się widzę, że się spotkałem z nimi, kurde no. No świetnie, <laughs> naprawdę. No okej, no to wejdźmy tutaj. Popielna Cytadela, my już tu byliśmy tak w ogóle. Znaczy, albo odkryłem to miejsce tylko po prostu, żeby mieć znacznik, ale no. Dobra, zabity. Kurde, nie pamiętam, czy my już tutaj wchodziliśmy, czy nie.
Kto tam jest? Postanowione.
Dzięki, Serana. O, miksturki. O, nie wiem w sumie po co to zebrałem wszystko. Jak już wziąłem, to niech będzie. I tu właśnie chciałem to otworzyć jakoś dokładnie.
Kto tam jest?
Świetnie.
I chyba będzie po głowie. A nie. Kurde, fajny ten finisher był. Co tu się stało teraz? Aha, dobra, czyli muszę gdzieś jeszcze znaleźć jakby drugie otwarcie. Może gdzieś tutaj. Elfia buława zamieci. Tutaj są drzwi, czyli pewnie gdzieś tutaj to będzie. No dokładnie. O. <laughs> Co tam, powchodziłem sobie w pułapki? Czemu by nie? Tutaj, o kurde, kolejne pułapki. No Serana to odpali na 100%, to jest pewne. Kurwa, nawet ja to odpaliłem. <laughs> Znowu. Trochę mi nie wyszło, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy tam już się otworzyło, to będzie ciężkie, wiecie? Bo nie dość, że ja sam na to nadepuję, to jeszcze Serana pewnie będzie tu klikać co chwilę. A drugie gdzie jest coś do otwarcia? Nie no, przecież tylko to tutaj jest. Otworzyło się, dobra, to ja nie wiem, czy nie kliknąłem, albo może dwa razy to użyłem, czy coś. Jest Ivendil Severin.
Kto tam jest?
Świetny ten krzyk jest, no po prostu to jest jedna z lepszych rzeczy w Skyrim. O, patrzcie, leczy się skubany. Dobra, spójrzmy sobie, co on tutaj ma. Tam klucz to mi już niepotrzebny jest. Kurde, ciekawe ma tutaj jakby zdolności ten jego pancerz. Ja sobie to wezmę. No, będzie trzeba to... A, jeszcze tu jest przeciwnik gdzieś w ogóle. A ja już chodzić nie mogę. Spoko. Albo sobie coś wywalimy po prostu zaraz. Bo ja tam zbierałem jakieś bronie na pewno. Szklana buława, szklany topór wojenny. No dalej nie mam miejsca, spoko. Co mi tak dużo miejsca zajmuje w ogóle?
O kurde, jakieś te zniszczone książki noszę. No nie mówcie, że on tutaj nam Seranę położył, to aż dziwne. No naprawdę, Serana to jednak zazwyczaj sobie bardzo dobrze tutaj ze wszystkimi radziła. No ale dobra, tak więc w tym odcinku to by było na tyle. Udało nam się skończyć misję do końca, chciałem powiedzieć. Udało nam się skończyć tę misję. I myślę, że w kolejnym odcinku będziemy się zajmować tutaj misją Wykopalisko. Tak więc dzięki za oglądanie. Jeśli wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapki w górę, komentarze i tak dalej. I ja zapraszam was do kolejnych filmów. Do usłyszenia. Cześć.